Świat jest otoczony regułami związanymi z czasem. A to reguła pięć sekund, gdzie w ciągu pięciu sekund należy podjąć działanie. Nie mylić z regułą pięciu sekund, gdzie jak jedzenie spadnie na ziemię, to ma ono magiczny pięciosekundowy okres ochronny i dalej można to jeść. A to reguła pięciu minut, czy inne, które mówią, że jak coś zrobimy w określonym czasie, to dostaniemy określony efekt. Jak na przykład zamiast zrobić coś dzisiaj, to zrób to jutro. E, tfu, na odwrót. Z racji mojego zainteresowania testowałem wiele różnych reguł i zasad. Dzięki temu wiem, co działa, a co nie działa. I bardzo dobrze wiem, że w byciu bardziej produktywnym znajdują się dwie fajne reguły, które chciałbym wam przedstawić. I przedstawiam je w tym krótkim wideo. Gwarantuję wam, że zmienią one wasze życie. Zanim przejdziemy do reguł, to chciałbym powiedzieć, że problem lenistwa jest bardzo złożony. Dlatego, abyś sobie z nim poradził, to bardzo gorąco zapraszam cię do darmowego szkolenia wideo, jak zbudować system, który zwycięża z lenistwem. Link do szkolenia znajduje się w opisie. Dobra, koniec autoreklamy. Reguła dwóch minut od Davida Allena z Getting Things Done. Ta książka to Biblia produktywności i w niej znalazłem regułę, która wprost mówi, że jeśli czynność, którą chcesz wykonać, zajmuje ci dwie minuty lub mniej, to zrób to od razu, zamiast zapisywać ją na liście zadań do zrobienia i wykonać ją później. Samo zapisanie i wpisanie danego zadania do systemu produktywności zajmuje dużo czasu. No może nie dwie minuty, ale mimo wszystko zajmuje to jakąś część czasu, która jest bardzo dużym wycinkiem tych dwóch minut. Lepiej jest wykonać daną pracę od razu, gdy pojawia się myśl, że musisz to zrobić, zamiast odkładać to na później, czy zapisywać to do systemu. Możesz mi powiedzieć, że ale ja nie mam systemu zarządzania produktywnością i nie mam takiego problemu. Otóż nie. Masz taki problem. Ponieważ czy tego chcesz, czy nie, to taki system posiadasz. Ten twój system to staram się trzymać wszystko w głowie. Takie niedokończone zadanie właśnie zaśmieca głowę i musisz o nim cały czas myśleć, zamiast skupić się na czymś innym, bardziej wartościowym, co może ci pomóc osiągnąć cele w przyszłości. Przykładowo, wyniesienie śmieci. Zajmuje mi to mniej niż dwie minuty. Bałagan w okolicy mojego miejsca pracy przez niewyniesione śmieci sprawia, że jestem mniej skupiony na pracy i pracuję gorzej. Dodatkowo, co spojrzę na ten burdel, to pojawia mi się myśl w stylu: o, muszę wynieść śmieci. Za każdym działaniem kryje się decyzja pod tytułem: czy robię to teraz, czy robię to kiedyś indziej. I każda taka decyzja zużywa energię, której zasoby są niestety skończone. I zamiast się zastanawiać, czy ścielić łóżko, czy dzwonić do lekarza, czy wstawiać pranie, lub czy pozmywać naczynia, to po prostu bierzesz to i robisz. Potem się nagle okazuje, że w piętnaście minut zrobiłeś szereg różnych zadań, które cię przytłaczały i z tego powodu czułeś się załamany i zmęczony.
I uwolniłeś się od tych zadań i czujesz olbrzymią ulgę. Kolejną regułą jest reguła dwóch minut, oczywiście, z książki Atomowe Nawyki Jamesa Cleara. A ta reguła mówi, że jeśli robisz coś, czego naprawdę nie chce ci się robić, to uprość to zadanie do tego stopnia, że jesteś w stanie je wykonać w dwie minuty. Przykładowo, miałem do przeczytania książkę. Książka miała tysiąc sto siedemdziesiąt jeden stron. Sprawdziłem to. I nie była to książka z kategorii tych wciągających, przy których tracisz poczucie czasu. Postanowiłem, że będę czytał tą książkę codziennie, rano przed pracą, tylko przez dwie minuty. Odpalałem minutnik w telefonie i czytałem tylko przez dwie minuty. I jak dzwonek w telefonie zadzwonił, to wracałem do zajmowania się innymi rzeczami. Po ponad miesiącu miałem przeczytane kilkadziesiąt stron. I co ważniejsze, miałem stworzony nawyk. Nawyk czytania, który tak bardzo chciałem stworzyć, a nie mogłem. Rozpoczęcie tego nawyku, gdybym od razu zaczynał od jednej godziny lub więcej, byłoby bardzo ciężkie. Ale gdy pomyślimy o malutkim dwuminutowym epizodzie, to jest nam bardzo łatwo zacząć to robić. I jak zacząłem to robić i zrobiłem ten nawyk, to tą książkę pochłonąłem o wiele szybciej. Dlatego jak chcesz wdrożyć coś, co jest dla ciebie ciężkie do wdrożenia, to zacznij od dwuminutowych zadań powtarzanych codziennie. Zbudujesz nawyk i będzie o wiele łatwiej. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o lenistwie, to zapraszam cię do wideo Pokonaj lenistwo w pięciu krokach. Wideo jest na karcie po prawej stronie.